Witajcie, witajcie przyjaciele. Dzisiaj w serii Niedzielne Cytaty fragment książki Niemiły doktora Aziz Gazipura. Mam nadzieję, że dobrze to wymówiłem. Wydaje mi się bardzo ciekawa i inspirująca książka. Dopiero, znaczy przeczytałem tylko streszczenie jej, ale już w samym streszczeniu, w samym tym takim podsumowaniu jest dużo ciekawych informacji, więc posłuchajcie. Kiedy słyszymy słowo miły, nasze umysły, umysły rozjaśniają się na zielono. Bycie miłym jest dobre. Jest to coś, do czego powinniśmy dążyć i uczyć tego samego nasze dzieci. Czy to jednak prawda? Rozważmy sytuację, kiedy trzeba być, było być miłym. Co to znaczyło? Załóżmy, że odwiedziłeś znajomych, których nie lubisz, ponieważ są egoistami i popisują się. Wysiadasz z samochodu i widzisz, że ci znajomi mają ludową rzeźbę przedstawiającą ich samych, zdobiącą wejście do ich domu. Na twojej twarzy pojawia się niesmak. Ale współmałżonka szturcha cię w bok. Pamiętaj, żeby być miłym. Besztając cię, powoduje natychmiastową poprawę, zmianę twojego wyrazu twarzy. Czy możesz wyjaśnić, co się tutaj dzieje? Wchodzisz po schodach do domu, z uśmiechem podajesz rękę egoistycznym znajomym, śmiejesz się sucho z wszystkich ich żartów, gdy tymczasem w środku przewracasz oczami i żałujesz, że nie możesz wrócić do domu. Czy to właśnie znaczy być miłym? Branie tego, czego nie lubisz i wymuszanie uprzejmości, aby dopasować się do społeczeństwa? Czy zaczynasz już dostrzegać wady by- bycia miłym? Sprawia to, że obserwujesz siebie, zastanawiasz się nad sobą, każdym swoim gestem i słowem, patrzysz na twarze innych i starasz się pozostać akceptowalnym. W tym podsumowaniu dowiesz się, jak szkodliwa może być chęć bycia miłym dla wszystkich oraz jakie są pomocne sposoby, aby stawić siebie na pierwszym miejscu i lepiej się traktować. Bycie miłym często wiąże się z zakładaniem maski i udawaniem, aby nie ranić uczuć innych osób. Bycie miłym nie wynika z dobroci ani wysokich moral, wysokiej moralności. Wynika to ze strachu przed niezadowoleniem innych i ich dezaprobatą. Kieruje nim strach, nie cnota. Wszystko w ten sposób, wszyscy w ten sposób dorastaliśmy. Wierzyliśmy, że bycie miłym przyniesie nam dobre rzeczy. Miłość, akceptację i prezenty. Nasi rodzice i nauczyciele zachęcali nas, abyśmy tłumili złość, przełykali łzy i maskowali rozczarowanie. Nauczyliśmy się więc ukrywać w sobie nasze prawdziwe uczucia i udawać, że i udawać, starając się zadowolić wszystkich dookoła.
Nie ma żadnej prawdziwej kary, jeżeli przestaniesz tak bardzo starać się zadowolić wszystkich. Chociaż decyzja o ukrywaniu wszystkiego nie jest zdrowa, nie oznacza to, że bycie okrutnym, niegrzecznym, niemiłym jest świetną alternatywą. Robienie tego, co ci się podoba, niezależnie od tego, jak rani to innych, jest tak samo złe, jak lekceważenie swoich uczuć. Niezależnie od tego, co myśli święty Mikołaj, przeciwieństwem miłego nie jest niegrzeczność. Przeciwieństwem miłego jest niemiłe. Jest to filozofia życiowa, która, po, która nawołuje do bycia autentycznym, uczciwym i sprawiedliwym. Wymaga, abyś przestał wpychać się w pole oczekiwań innych ludzi i nie dostosowywał, dostosowywał swojej osobowości i wyborów życiowych do wizerunku, jaki ludzie o tobie stworzyli. Oznacza to mówienie prawdy, nawet jeśli może to być niewygodne dla innych. Bronienie siebie i ochronę swoich granic, nawet jeśli oznacza to powiedzenie komuś nie. Co mówisz, gdy ludzie robią ci okropne rzeczy, na które już nie pozwalasz, a ty warczysz, mam dość udawania miłego? Czy to nie powinno powiedzieć ci wszystkiego, co musisz wiedzieć? Zasadniczo mówisz, koniec z lekceważeniem moich potrzeb i chęci. Koniec z tym wszystkim. Tylko po to, by sprawić, żebyś ty poczuł się dobrze. Krótko mówiąc, odmowa bycia miłym to proces wyzwolenia, odbudowania pewności siebie i łamania szkodliwych dyrektyw, z którymi się wychowaliśmy. Na dziś to będzie tyle. Mój syn ogląda coś swego. Na dziś to będzie tyle, co chciałem się podzielić. Jest jeszcze kilka fragmentów, które, które Wam udostępnię, ale to, na, to za tydzień. A dzisiaj już życzę Wam wszystkim wielu błogosławieństw.